Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zgodnie z obietnicą zapraszam Państwa na naszą, nie na moją, tylko na naszą nową stronę o jakże pięknej nazwie samiec T V kropka com. Przy okazji informuję Państwa, że będzie też nowa domena samiec T V kropka p l, tylko musimy jeszcze ją podłączyć. Za powstanie tej strony chciałbym serdecznie podziękować wszystkim patronom strony, których Państwo teraz widzą. Bardzo dziękuję tym wszystkim z Państwa, którzy wpłacili prawie cztery tysiące, no tak naprawdę dużo mniej, bo podatki i tak dalej, i tak dalej. Także chciałbym podziękować także tym osobom, które odpowiedziały na mój apel i wspomagały naszą małą społeczność także wklejaniem wątków na samiecweb kropka p l i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy dołożyli do tego cegiełkę, także dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. To jest nasza nowa strona. A tutaj macie, szanowni Państwo, nową, nowy materiał wideo o tytule, który Państwo widzą. Tutaj na samym górze macie Państwo ostatnie audycje. Tutaj jest audycja o panu Adrianie, jakby ktoś chciał obejrzeć, usunięta, ale na szczęście wróciła i już nie zostanie usunięta. Tutaj mamy popularne materiały wideo, audio, które będą sukcesywnie wklejane z YouTube. Tutaj mamy starsze materiały, tutaj mamy najbardziej dyskutowane. Przypominam Państwu, że przypominam Państwu, że mm, nie ma żadnych komentarzy, ponieważ nikt o tej stronie nie wiedział, nawet moi krytycy twierdzili, że tej strony nie ma i nie będzie. No cóż, jest od około czterech pięciu dni. Tylko chcieliśmy to dopie- dopieścić. Jeszcze do tego musimy zmienić trochę symbol, ale ja już naprawdę obecnie jestem trzy doby non-stop przy kompie, ja już naprawdę mam dosyć. Także no tu zmienimy jeszcze grafikę i jestem otwarty na Państwa sugestie odnośnie tej strony, co tu zmienić, co tu zrobić. Już tak łatwo żaden młody, ambitny youtuber nie wskaże paluszkiem i nie będę tracił całych kanałów, nie będę tracił już więcej pieniędzy, gdy będą kasowane całe kanały pod wpływem różnych oskarżeń. Teraz jesteśmy w miarę wolni. Jednocześnie chciałbym Państwa zachęcić do odwiedzania bezustannie naszej strony samiecweb kropka p l. Bardzo serdecznie dziękuję, że Państwo tak fajnie i ochoczo odpowiedzieli na ten apel. Jest nas już, jest nas już tutaj około dziewięciuset ludzi. Także Państwo sami widzą polecane, najnowsze, popularne mikroblog, Mogą sobie Państwo przy kawce albo przy herbatce, albo najzdrowiej przy wodzie pooglądać najnowsze newsy. Zapraszam oczywiście na nasze forum. Odświeżam. Forum chyba nie trzeba przedstawiać. W obecnej chwili no jakoś mało, tam czterysta, czterysta dwadzieścia niecałe osób. Tu jest czat, który widzą osoby, które są stałymi użytkownikami. Pragnę Państwu tylko przypomnieć, że mamy fantastyczną rzecz na forum. Mamy kluby. Można sobie kluby zamknięte, otwarte robić. Fantastyczna rzecz. E, mamy blogi. Jak ktoś z Państwa chce zacząć swoją przygodę z blogowaniem, z pisaniem, sprawdzić się, to zapraszam Państwa serdecznie. No mamy tutaj wszystko, co potrzebne dla ambitnego mężczyzny, a także kobiety, bo panie są zawsze u nas bardzo mile widziane. Oczywiście nasza strona Samiec News, ostatnio ją troszeczkę zaniedbałem. Są fajne testy samochodów, fajne artykuły moich przyjaciół, będą niektóre niedługo nowe artykuły. Niestety nie miałem czasu, żeby się tym zająć. Oczywiście strona samczeruno kropka p l. Proszę tylko pamiętać, że to są dwie strony tak naprawdę. Pierwsza była na Joomli. Z Joomlą były problemy, więc przeszliśmy na WordPressa. To jest strona, o, to jest strona, tutaj pewnie będzie z tysiąc artykułów. Troszkę proszę poczekać, proszę zobaczyć same najlepsze artykuły, felietony, komentarze. O, jaki ja fuj, jaki brzydki tytuł. Są komentarze czy nie ma? Tak. Tutaj jest bardzo dużo komentarzy, szanowni państwo, także no zresztą państwo pamiętają, ta strona fajnie żyła, no strona ecoego kropka p l, tutaj jest pewnie z tysiąc komentarzy czy dziewięćset. Strona Marek Kotoński, zachęcam do subowania, do odwiedzenia. Na tej stronie mamy głównie materiały wideo. Na tej stronie około rok czasu temu zaczynałem swoją przygodę z wideo. Zaczynałem swoją przygodę z, zaczynałem swoją przygodę z występami wideo. No było fatalnie na początku, ale powoli się w to wdrażam. Zapraszam też na stronę Radio Samiec dwa, no to chyba nie muszę przedstawiać, to jest drugi kanał, pierwszy z sześcioma milionami wyświetleń ponad i dwunastoma tysiącami subów. Dwa razy mi kasowali po tysiąc subów, no niestety został skasowany, więc to jest kontynuacja. Oczywiście to chyba Państwo wszyscy znają. Nie trzeba chyba tego, tego przedstawiać, tak, informacje. O niecałe trzy miliony wyświetleń, szkoda, że tak mało. E, tu jest strona Radio Samiec, obecnie nie wklejam, e, dlatego że no jest to wszystko po prostu bardzo, bardzo zaborcze, jeśli chodzi o czas. A to jest, szanowni Państwo, moja pierwsza strona na Onecie, którą e, przypominam Państwu, że to tu właśnie zaczynałem swoją karierę z pisaniem, z blogowaniem.
Okazało się o dziwo, że tam w ciągu pół roku stałem się jednym z najpopularniejszych blogerów w Polsce w kategorii męskie tematy. No zawsze była pani Senyszyn, pan Korwin-Mikke nade mną, no i gdzieś tam trzy cztery miejsca pode mną pan Sławomir, poniekąd Państwu znany. Niestety nie zachowały się komentarze, no musieliśmy tę stronę po kasacji blogów z Onetu przenieść na WordPressa. Jest tu dużo artykułów, których mogę powiedzieć, że się wstydzę, ale nie chcę tego kasować, ponieważ chcę, żeby chcę, żeby Państwo mm, chcę, żeby Państwo zobaczyli, jak zaczynałem, jak to się wszystko zaczynało. O, widzę, że nawet są komentarze. O, super, Mareczek K to ja. Szanowni Państwo, po, posiadam jeszcze tam jakieś strony czy coś, ale chciałem, żeby Państwo wiedzieli. Natomiast witam Państwa serdecznie. Boże kochany, przepraszam, ja już jestem tak zmęczony dzisiaj. Jeszcze raz Państwa serdecznie zapraszam na stronę samiec T V kropka com, samiec T V kropka com w każdym dobrym domu, czy jakoś tak. Z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom. Dziękuję Państwu jeszcze raz serdecznie. Patroni strony, to tym osobom zawdzięczam bezproblemową, no może nie bezproblemową, bo zainwestowałem w zły serwer, tam straciliśmy dwa dni czasu, a tak to bywa. I zapraszam Państwa, tu będą wszystkie audycje z YouTube'a, a z czasem będzie taka opcja premium, że będą dodatkowe audycje za abonament. Nie wiem jeszcze jak, w jakiej formie to zrobię, żeby chociaż strona zarobiła na swoje prowadzenie. Pozdrawiam Państwa serdecznie i trzymajcie się, cześć. Dobranoc.